Nie. Nie. Zróbcie wszystko, żeby było.
O, i teraz pierwszy spust, bardzo czuły. Panie przewodniczący, wy jako pierwsi.
I po wszystkim.
Ja się tak nie bawię!
Brawo! Ja tylko pociągnę.
Ale pan to umie zepsuć zabawę.
Józek, ty musiałeś wiedzieć, kto ma pierwszy strzelić.
Słuchajcie, życie jest pełne.
Drugiego kura
Tych, nie ma, jest tylko kurek pocieszenia i na drugim miejscu. Nie, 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 na drugim miejscu się zgłosił pan Marian Czerner.
Dobra, to
Kurek pocieszenia. Ja bardzo, ja nie przepraszam, ja nie przepraszam w imieniu pana prezydenta, ale no powiem skromnie, to się należało.
Ty mogłeś przynajmniej kogoś pierwszego wystawić, żeby sobie strzelił.